Oto jaką książkę dostałem na Dzień Książki. Oto ta książka, czyli Furia Marcela Mossa. Ta książka opowiada fabułę o morderstwie i o zagadce, którą musi rozwiązać ten detektyw, co nie jest bardzo, co nie jest łatwa, ale trzeba mieć nadzieję, że ją rozwiąże, więc za chwilę usłyszycie troszeczkę więcej o tej książce. Więc teraz więcej informacji o tej książce. Ta książka dzieje się na terenie Polski i detektyw ma do rozwiązania podwójne morderstwo w dwóch różnych miejscach i prawie już mu się udaje, ale to się zaczyna powtarzać coraz częściej i wszędzie, więc jest to głębsze zagadnienie do rozwiązania dla niego. Miejmy nadzieję, że mu się uda. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was tą książką. Jeśli komuś się spodobała, to niech pisze w komentarzach, że też ją chcę przeczytać i że udało mi się Was zachęcić do tej książki. A ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i zapraszam do innych filmików na moim kanale, więc pa pa!